Szanowni Państwo, naszym dzisiejszym gościem jest Jerzy Porębski. Człowiek zaiste bardzo ciekawy, niezwykły, doktor oceanografii biologicznej, który spędził na statkach rybackich i naukowych no, ponad trzydzieści lat, odbył około trzydzieści rejsów, badając skarby oceanów świata. Jednocześnie znakomity muzyk, jazzman i szantymen. W środowisku tutaj nowojorskim znany jest przede wszystkim chyba jako szantymen i autor piosenek żeglarskich. Występował bowiem wielokrotnie na naszych festiwalach piosenki szantowej żeglarskiej na, na Greenpoincie. A dzisiaj jest w naszym studiu. Witamy bardzo serdecznie.
Lubię tego słuchać. Dobry wieczór Państwu. Powinieneś to mówić dużymi literami i wolniej. <laughs> Bardzo mi jest miło, że mam okazję z Państwem się znowu, znowu, bo to już chyba ile Helenka minęło, z piętnaście lat, jak tu przyjeżdżam, albo dwadzieścia. I cieszę się, że będę miał przyjemność spotkać się z Państwem na gruncie prywatnym w konsulacie polskim w Nowym Jorku.
Ja mam takie pytanie, ponieważ ja wychowałam się, mo- mogę powiedzieć to szczerze, wychowałam się na pana piosenkach, śpiewałam, przygrywałam. No, najpiękniejsze chwile mojego życia, nie ukrywam się tego, tego w ten sposób na-, nazwać. Mój mąż, mam nadzieję, że też tego nie będzie oglądał. To właśnie przy muzyce szantowej, przy, przy tej, tych melodiach, na łódkach. Wspaniałe wspomnienia. Ale dlaczego wybrał pan właśnie, pan, naukowiec, biolog, wybrał pan właśnie tą, tą ścieżkę?
No tyle, tyle rzeczy mi do głowy natychmiast wpada, żeby odpowiedzieć na to pytanie.
Skąd te szanty? Skąd ta miłość do tego? No?
Dlaczego wybrałem? Nie wiem. Takie geny widocznie we mnie były. Od początku życia, jak sobie przypominam, jeszcze w szkole miałem akwaria w domu, chciałem być lotnikiem i miałem miłość do morza. Poza tym dosyć wcześnie stwierdziłem, że wszyscy mnie oszukują. Mama kazała mi być uczciwym, do kobiet z szacunkiem, tata mi kazał tam pracować. Proszę cię, okazało się, że to wszystko jest prawdą do pewnego stopnia, że trzeba na to patrzeć dialektycznie i zrozumieć, że to życie nie jest takie proste i marzenia moje o tym, żeby wypłynąć w świat, żeby zobaczyć, że ta ziemia naprawdę jest okrągła, że to nie jest komunistyczna propaganda, to była moja, mój taki background, głęboko to wiem, jeszcze sobie tak kombinowałem. Nie mogę za bardzo się do tego przyznawać, bo tu mówię wszystkim kochanym moim emigrantom, ja chciałem być okrakiem na barykadzie. To znaczy chciałem móc wyjeżdżać z Polski, patrzeć jak tam jest, w tym U S A, w tej Afryce, Ameryce Południowej, ale jednocześnie musiałem wrócić, bo tam miałem, no, na przykład Helenkę znałem, prawda, była moją narzeczoną, a poza tym prowadziłem różnego typu, miałem przyjaciół i różnego typu obyczaje, które sobie bardzo wysoko ceniłem, których nie mogłem realizować, powiedzmy sobie, w Stanach czy, czy w Południowej Afryce. I to były moje marzenia i tak sobie wykombinowałem, że w związku z powyższym trzeba się Uczyć. Więc uczyłem się tych trzech języków, jakby nie było. Nauczyłem się tej biologii. Gdzieś na jakichś sympozjach musiałem występować. Pracę magisterską zrobiłem pod wodą, prawda? I do, na praktykę do Morskiego Instytutu Rybackiego w Gdyni. I tak powoli się przemyciłem, że wlazłem na ten statek, gdzie mnie straszono, że będę musiał pół roku w morzu pływać. A choroba morska, ja bym im wszystkie pieniądze dał razem z dodatkami, które, żeby móc pływać, a okazało się, że jeszcze będę zarabiał w tym morzu. Dolara dziennie. Na początku było trzydzieści trzy centy dziennie. Oczywiście oprócz wynagrodzenia w tym, ale nie wiem, czy odpowiedziałem
No tak, ale wtedy w Polsce zarabiało się trzydzieści dolarów na miesiąc.
dokładnie, a ja trzydzieści trzy centy dziennie to, to trzy, trzy dola, dziesięć dolarów. Pamiętam, jakie to były pieniądze, ale to państwo też może pamiętacie te czasy, jak to było w Polsce. Nie wiem, czy odpowiedziałem na pytanie, bo mam sklerozę.
Jurku, przyjechałeś do Nowego Jorku, żeby znowu nam zaśpiewać piosenkę ukochaną twoją szantową, żeglarską.
Ja tu protestuję, za, ale to zaraz będę protestował.
Dobrze.
Skończ pytanie.
<laughs> Te piosenki są śpiewane często a to na łódkach, a to na jakichś spotkaniach, a to przy ognisku. Czym są właściwie szanty?
No. I tutaj pan wo, woje, woje, wo, wojewoda województwa zachodniopomorskiego zaprosił nam, mnie, żebym pojechał do Niemiec razem z innymi ludźmi z województwa, żeby zaprezentować im nasz polski dorobek artystyczny. Zresztą potem, potem mi dał nagrodę artystyczną województwa zachodniopomorskiego. I powiedział, że tam w tej zajawce do Niemiec powiedział, że przy, przyjedzie facet, który będzie śpiewał szanty. I wyobraźcie sobie teraz Niemcom, jak się powie, że przyjdzie gość i będzie śpiewał szanty, to to są szanty, podczas gdy Porębski śpiewa piosenki morskie, opowieści, ballady morskie. I teraz ja siedzę przed telewizją w tych Niemczech i oni mówią, ja sobie przypominam czwarte głosy w zespole Stare Dzwony, który to śpiewa szanty. Jak z tych czwartych głosów wydobyć teraz pierwszy głos i pamiętać tekst, bo ja tylko w refrenach przeważnie śpiewam. I odśpiewałem tam z jakieś pięć czy sześć szant i potem zacząłem śpiewać swoje piosenki. No trudno już, to, że pan marszałek się pomylił, to nie odpowiada. I okazało się, że te moje piosenki się podobały, potem dzwonili, musiałem drugi raz śpiewać, ale dlatego podkreślam słowo szanty. Szanta to była typowa pieśń pracy, work song, robiona, na, śpiewana na statkach, ona pomagała przy zdejmowaniu żagli, przy wyciąganiu kotwicy.
Było łatwiej, prawda?
I było po prostu łatwiej do rymu.
Rytmiczne to było.
Wyobraźcie sobie sztorm i w sztormie trzeba wlejść, wlejść, wlejść. Ktoś tak mówi wlejść. I, i trzeba było wejść na, na, na maszt, wejść na te, na te boczne sprawy, które zapomniałem jak się nazywają, na reje i tam próbować podciągnąć w sztormie, gdzie te żagle są napięte, więc hej, rób, jak się z teściem przesuwa szafę, to też się mówi hej, rób. I tam trzeba było rytmicznie, więc bosman na dole, bosman, szantymen na dole walił w ten, w ten maszt, proszę was, jakąś pałą i zaczynał śpiewać, jak oni wchodzili, oni trzymali ten, te, ten rytm i w te hej i te żagle. Gdyby tego nie zrobili, to by statek się wziął, przewrócił, może by porwało żagle i ludzie by zatonęli. Więc to była pieśń pracy, która dobry szantymen był wyżej ceniony niż bosman na takich statkach. No i teraz my Polacy, którzy nie mamy tej historii morskiej, prawda? My Polacy gdzieś właśnie teraz od lat, no trzydzieści lat ma szanty Krakowski Festiwal trzydzieści cztery bodajże, czy trzy, nieważne. Próbowaliśmy w zespole Stare Dzwony, tłumacząc te piosenki, śpiewając je w oryginale, te szanty, wprowadzić szanty, nazwijmy to, na rynek pieśni, że ją nazwę rozrywkowej w Polsce i to nam się udało. Natomiast na, na tej kanwie powstało mnóstwo zespołów, ponad setkę, które śpiewa, które śpiewa o swojej tęsknocie do morza, o swojej tęsknocie do żeglowania, o tym, że jak byłem na Mazurach, to latałem do, do sklepu po, po, po karton piwek i potem te piwkaśmy wypili na przykład. Na, o, i powstają i dziś dobrze tak się dzieje, bo młodzież sobie śpiewa te, te piosenki, które są bardziej, ja je tak nazywam, bardziej ludzkie niż to, co często słuchamy w telewizji, chociaż to jest moje prywatne zdanie.
Jesteś naukowcem, yy, czy byłeś naukowcem, jak twierdzisz, a jednocześnie jesteś muzykiem, jesteś twórcą, poetą. Jak udało ci się pogodzić to szkiełko i oko mędrca z tą romantyczną twórczością, z piękną, delikatną muzyką?
Wszystkich nas pływających łączy jedna sprawa. W długich rejsach, w moim wypadku to były rejsy trwające po dwieście dni, czasem dłużej, czasem krócej, yy, nostalgia, tęsknota za domem, za powrotem. I obojętnie jedyny Ludek Mączka, który mi się wyłamał z tej, z tej mojej oceny, bo ja nie wiem, czy on miał nostalgię, bo jak wypłynął, to pływał dookoła świata i wracał i nie mógł się zatrzymać.
I nie mógł się zatrzymać. <laughs>
Moim zdaniem ten, ten sposób to u mnie nie. U mnie to były dwa piękne momenty w rejsie. Pierwszy, jak nareszcie wypływałem, miałem z głowy to wszystko, i drugi, jak wracałem z tymi prezentami do, do, do domu, do rodziny i te dwie rzeczy.
Do domu.
I znowu zapomniałem, jakie było pytanie, w związku z powyższym nie wiem, czy odpowiedziałem na nie.
Jak udało ci się pogodzić naukę,
Jak mi się udało pogodzić?
Talent to talent, Janusz.
naukę z twórczością? Ale generalnie
No po prostu pan Jerzy ma talent.
Słuchaj, no mówiłem, że,
To samo się dzieje.
właśnie.
że nostalgia.
Nie ma.
Nostalgia była powodem tego, że siadałem sobie w kabinie, brałem, brzdękałem sobie na gitarze i myśmy to nazywali uczłowieczeniem, wiesz? Bo praca rybaka jest pracą najcięższą, jaką człowiek może wykonywać. I te chwile wolnego po, po wzięciu prysznica, gdzie wodę trzeba oszczędzać było. I grałem sobie na tej gitarce w mojej kabinie, a pod drzwiami siadali i słuchali. Ja mówię, to chodźcie do środka, nie? Piliśmy kawę i, i to, co się działo na statku, ponieważ sklerozę miałem od dziecka, to nie pamiętałem słów do piosenek, melodię pamiętałem, więc układaliśmy sobie słowa do tego, co się na statku działo, prawda?
Siedzieliśmy pod jodą i dobrze nam się wiodło, to akurat jest angielska piosenka, ale opowiada o wizytach, o jakichś przeżyciach na statku, o biznesowaniu i tak dalej.
To ja mam konkretne pytanie tutaj. Powiedz, gdzie nas, nas będziesz uczłowieczał teraz w najbliższym czasie, będąc podczas tego pobytu w, Pol- w Stanach Zjednoczonych.
Wyjeżdżając do Stanów, nie wiedziałem, że tak będzie, żeby uświadomić Państwu, że taka jest prawda. A okazało się, że mam teraz tak, koncert w Nowym Jorku za, za parę dni, w piątek, jutro.
To jutro.
Koncert za tydzień mam w, w Waszyngtonie, na który też Państwa zapraszam, i potem za, za dwa tygodnie, dwudziestego drugiego chyba, dwudziestego chyba kwietnia, zapraszam Państwa do Toronto na dwudniowy festiwal pieśni o morzu i to wszystko się zdarzyło tak przypadkiem, ja nie wiem jak.
No to bardzo dobrze, że się zdarzyło.
Tak, bardzo dobrze.
A ja, korzystając właśnie z tej okazji, chciałabym poprosić pana o zaprezentowanie próbki tego, co będziemy mogli usłyszeć na koncertach.
Piosenek będzie dużo, bo będzie około trzydziestu piosenek. Mam też niespodzianki, bo ze mną w krótkich momentach wystąpi Dorotka i jeszcze jeden Huculak i jeszcze jeden przemiły pan. I myślę, że będzie wieczór udany. Zapraszam bardzo mile.
Drodzy Państwo, my już żegnamy się z Państwem. Bardzo dziękujemy za przemiłą rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.
A teraz zapraszamy Państwa na krótką próbkę tego, co możecie usłyszeć już jutro na koncercie w konsulacie.
Już chyba po raz dwudziesty jesteśmy z Helenką w Nowym Jorku i bardzo się z tego cieszymy. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie nasza przyjaźń i koleżeństwo z Polskim Jacht Klubem w Nowym Jorku. Tu muszę podkreślić, bo przecież nie da się wszystkich wymienić, byłego komandora Jacht Klubu Elę Sawicką i obecnego komandora Janusza Kędzierskiego. Dzięki nim i całemu, i dzięki klubowi możemy przyjeżdżać tutaj i śpiewać dla Państwa te piosenki. Mieszkamy w prześlicznej Bissell Farmie, której szefową jest Krysia Zoli, doktor, okulista z Newarku. I dzięki niej nareszcie mam spokój, ciszę na tej farmie. Sarenki z długimi ogonami latają i ja im śpiewam piosenki. Przyszły do mnie te piosenki gdzieś z czterech stron świata. Przyszły do mnie zupełnie spokojnie, tak, siostry do brata. Ja je tylko znajdowałem gdzieś w pudle gitary, kiedy struny w czas spokojny niechcący zagrały. Tak patrzę, co tu Państwu jeszcze pośpiewać. O, na przykład jak nie chorować na chorobę morską. Najtrudniej przeżyć trzy pierwsze dni, gdy łajbą mocno kiwa, a łeb na boki chwieje się, jak pszenny łan we żniwa. I choćbyś takie dania jadł, jak boba z ust swej mamy, na miękkich nogach będziesz stał i czuł się jak pijany. Tańcz, miła, tańcz, To piosenka dla Ludka Mączki, którego dziennikarka zapisa, zapytała, co pan robi, jak jest sztorm na oceanie. On mówi, tańczę, proszę panią. Tańcz, miła, tańcz, niech burty cię kołyszą, tańcz, miła, tańcz. Z muzyką fal, choć inni jej nie słyszą. Tańcz, miła, tańcz. Nie ma już wielorybich stad. Gryzie rdza harpunu ostrą pikę. Nie ma już ludzi z tamtych lat. Dziewiczy wrócił czas z Grytviken. To była piosenka o pierwszej polskiej ekspedycji antarktycznej na wody Antarktyki na statku profesor Siedlecki. Co tu raz przy Georgii sztorm nas spotkał. Przyszedł deszcz i mgła, fala wielka na trzech chłopa, wiatr z zachodu gna, morze gdzieś w tym czarnym twiście, bryła lodu tkwi, w radar patrzy chief na mostku, bardzo zły. A co było dalej, to zobaczymy na koncercie. W rejsach tych największą były dwie tęsknoty w tym moim pływaniu. Pierwsza, żeby wreszcie wypłynąć w rejs, o czym już mówiłem, i druga to, żeby wrócić do domu. Niedaleko mojego domu jest las, zakamarki nieznane nikomu i mchem porośnięty głaz. Wielkie sosny pachnące Kanadą i żywicowe łzy, które kiedyś w morze wpadną, bursztyny będą z nich. Patrzę co dalej, bo mam tu o długo mnie nie było w domu, niby nie ma żadnych zmian, lecz naprawdę mówię wam, nie ma komu, komu dać to może mam. Jejku, jejku, no mówię wam, jaki rejs za sobą mam. Stary, zardzewiały, śmierdzący grat na pół roku zastąpił mi świat. Gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział, stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz, Amazonka wielka Rafa Oceany trzy, rejs na całość, rok, dwa lata, to jak państwo myślicie, co ja bym mu powiedział? Gdzie ta keja, a przy niej ten jacht? Tu u was w Nowym Jorku jest piękna keja, piękny jacht klub polski, gdzie uczą pływać dzieciaków, a ci dorośli siedzą na barce, bo jacht klub się mieści na barce w porcie i tam mają, na barce mają bar. Ze Świnoujścia do Walvis Bay droga nie była krótka, a po dwóch dobach albo mniej już się skończyła wódka. Do bridża krzyknął siwy flagi, z miejsca rzekł dwa piki, a ochmistrz w telewizor wlał nie byle jakie siki. Cztery piwka na stół, popielniczkę pet, jakąś damę rozkochaną król przytuli wnet. Gdzieś między paluchoma sennie płynie czas, czwarta ręka, panie Januszu, króla bije as. Wow! Pośpiewamy sobie wspólnie, będziemy śpiewać o kochaniu. Kochanie, to śpiewają panie. Kochanie, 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 zaśpiewaj ze mną. Kochanie, kochanie. A faceci, kochanie, bo zawsze się wstydzą, prawda, z tymi mężczyznami jest kłopot. Do zobaczenia.